Cześć, witam Was serdecznie. Za mną widzicie całą moją elektryczną <laughs> flotę. Jak widzicie, elektryka e-Niro została odebrana, więc już samochód jest naprawiony i ja w teście Space Tourera wspominałem, że najbliższy detailing jest godzinę jazdy stąd. I to akurat było niedaleko miejsca, gdzie zostało naprawiona Kia, więc dokonałem podmiany. Po prostu pojechałem tam Space Tourerem, odebrałem Kię, zostawiłem Space Tourera na detailingu i to było już kilka dni temu. Wczoraj dostałem wiadomość, że samochód jest gotowy do odbioru, więc teraz jadę po odbiór tego samochodu rowerem. O tyle też to wygodne, że do Space Tourera taki rower wskoczy bez najmniejszego problemu. Przede mną według Google'a dwie i pół godziny, no tak, z psem pewnie dłużej. <laughs> Według Google'a dwie i pół godziny jazdy. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie, ile to będzie trwało, biorąc pod uwagę fakt, że rower jest elektryczny. No i mamy tak sto procent i siedemdziesiąt kilometrów przebiegu. Za dużo tym rowerem tutaj nie jeździłem, więc teraz będę miał okazję.
Dodam może jeszcze parę słów na temat tej floty. Samochód w tle to Kia e-Niro sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Materiał o tym samochodzie będę przygotowywał w przyszłym tygodniu. Natomiast rower to EcoBike R X pięćset i jego specyfikację, ale też wstępne wrażenia z użytkowania zamieszczę na końcu tego filmu. A teraz, nie przedłużając wstępu, wracamy do mojej podróży, która zaczęła się od problemów.
Słuchajcie, już na pierwszych metrach okazało się, że mój rower wcale nie jest elektryczny. Owszem, daje wsparcie elektryczne przez trzy sekundy po włączeniu, po czym się wyłącza. No i stwierdziłem, no, że koniec, kurna, jadę bez prądu, trudno. Po czym zauważyłem po dziesiątym włączeniu i wyłączeniu systemu, <laughs> że nie działa mi licznik prędkości. No i tam już droga była krótka do tego, żeby sprawdzić, czy ten czujnik na szprysze jest właściwie umieszczony, bo chwilę wcześniej zmieniałem dętkę. No i po zmianie dętki on się delikatnie obrócił, jakieś, nie wiem, czy dwadzieścia stopni, ale taka pierdoła mała, która była zresztą na swoim miejscu, tylko troszkę obrócona, o co przecież nie trudno przy zmianie dętki. Nagle cały system po prostu się wychrzania, więc im więcej elektroniki, tym bliżej do katastrofy. No nic, naprawa trwała pół sekundy i wszystko już działa, jedziemy dalej. Muszę powiedzieć, że jeździłem tym rowerem jeszcze relatywnie niewiele, ale kleiłem już trzykrotnie dętkę i, i z jakiegoś powodu, nie wiem, może konstrukcja opony jest taka, że nie chroni dostatecznie tej dętki. Za każdym razem jak wyjeżdżam na taką drogę, to zastanawiam się, jak to jest nieść ten rower przez kolejne pięćdziesiąt pięć kilometrów. Po dziesięciu kilometrach przejechanych mam tu siedemdziesiąt cztery procent baterii. Nie za dobrze, można by powiedzieć, ale cała ta droga, ona ma około dwustu metrów przewyższeń i czterysta metrów na wysokość leci w dół. Wiatraki, one stoją dokładnie w tych najwyższych punktach okolicy. A że jestem blisko tych wiatraków, to oznacza nie mniej, nie więcej, że się wspinam właśnie na ten najgorszy punkt, najwyższy i dalej już będzie tylko lepiej. O proszę, wyjeżdżam na główną drogę w okolicy. Ech, to dobrze i niedobrze. Znaczy dobrze, bo będzie szybko, niedobrze, bo nie planowałem jechać. Jak widzicie, droga prowadzi pod górę i to już jeden z ostatnich takich dłuższych podjazdów. Myślę, że za dziesięć minut będzie po wszystkim. Przejechałem trzynaście kilometrów, mam pięćdziesiąt sześć procent baterii. <laughs> Także te wszystkie historie o osiemdziesięciu, stu kilometrach na baterii to może i działają, ale jakbym miał tak pięćdziesiąt kilo mniej i jeździłbym po stole kuchennym z zerowymi oporami i broń Boże nie pod górę, to, to ten może. O, od tej pory będzie w dół. No i dobrze. I to jest jakby o tyle ważne, że przestaje mnie interesować, że mam już mniej niż połowę baterii, bo i tak dojadę. Natomiast ciekawe rzeczy pewnie się za chwilę na ekranie wydarzą. O proszę, już jest pięćdziesiąt procent, tak? E, tu nie ma rekuperacji, zaznaczę. Ja nie pompuję tutaj. Po prostu jadę w dół i koniec. On mi już zwiększa, już pięćdziesiąt dwa procent. E, przejechałem kolejny kilometr, pięćdziesiąt dwa procent, czyli trzy procent do, dodało mi, e, za nic, tylko za sam fakt, że jadę w dół. E, to, to, to jest bez sensu, bo jak ja jadę, ja chcę wiedzieć po prostu, ile ja mam procent, a nie jaki mądry algorytm będzie mi nie wiadomo co podpowiadał i sugerował. Po prostu chcę mieć procenty, koniec.
Jakby tak przenieść problem, który opisuję, do samochodu, to ten komputer zamiast pokazać, ile mam bezwzględnie paliwa w baku i osobno na ile tego paliwa powinno wystarczyć, zamienię to na jeden taki uniwersalny wskaźnik, taka inteligentna wskazówka poziomu paliwa, która lata sobie góra-dół, doprowadzając kierowcę do szaleństwa. A tak przy okazji, wiecie co doprowadza kierowcę do szczęścia? Niska cena na ubezpieczenie, <laughs> czyli czas na reklamę mubi kropka p l i to reklamę zasłużoną, bo o porównywarce, która dobiera najlepszą ofertę dla Twojego auta, po zakupie jeszcze dodatkowo zwraca sto pięćdziesiąt złotych cashback na Twoje konto. Warto mówić, bo to po prostu działa. Pełny link to mubi kropka p l łamane przez Zachar. Znajdziesz go w opisie. Zapraszam.
pięćdziesiąt sześć procent. No i jaki to ma sens? Jadę szybko, prawie pięćdziesiątką. Nie wiem, co zawodowcy powiedzą, ale dla mnie to szybko.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Dobra, odbijamy w lewo z tej szybkiej drogi.
Skręć w prawo.
Co, mam od razu tu jechać. No, Google nie bierze jeńców. Mam siedemdziesiąt procent, nie wiem, czy mam się zatrzymać i zrobić kurna zdjęcie. Miałem przed chwilą czterdzieści dziewięć procent, a teraz jest siedemdziesiąt procent. No to się w pale nie mieści. Nie wiem, czy to widać teraz. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa procent, gratuluję, kurda, z czterdziestu dziewięciu. Tak? dwadzieścia trzy procent. Jedna czwarta baterii doszła.
I to była największa anomalia, ale nie mówmy już o baterii, bo właśnie wjechałem w bardziej zaludnione południe. Spodziewałem się, że wydarzy się coś ciekawego, ale prócz zgubionej drogi, łaciatych świnek i kałuży niespodzianki, nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego.
Popatrzcie, co tu się dzieje. sto dziesięć kilometrów na O D O, czyli czterdzieści kilometrów przejechałem dzisiaj. Tutaj mamy czterdzieści jeden procent, więc jest naprawdę bardzo optymistycznie. Jak się zatrzymywałem na wymianę, a tu musiałem wymienić baterię w GoPro, to było chyba trzydzieści sześć procent. Podczas mojego postoju wzrosło do czterdziestu jeden procent. To kompletnie, naprawdę nie ma sensu. W każdym razie całość przejechałem w trybie Eco i na, przeważnie na najwyższym stopniu wspomagania. Teraz już jestem na drodze krajowej, tak jak widać N sto dwadzieścia pięć, w zasadzie już wjeżdżam do Portimao. W sumie pod ten podjazd sobie mogę pozwolić teraz nawet dowalić tryb power, bo już mam tyle tego prądu, że naprawdę mogę sobie pozwolić. Normal i uwaga, power. I co? O, proszę. E, wcześniej maksymalnie e, dawał na silnik dwieście pięćdziesiąt watów mniej więcej, a teraz jadę pod górę ledwo dotykając pedałów, bo na silniku już jest pięćset pięćdziesiąt watów. Jeszcze bezczelnie wrzucę wyższy bieg. Audi R osiem pojechało. Jeszcze cabrio. Rzadki widok tutaj, ale oczywiście na obcych blachach, z tego co widziałem, angielskie albo holenderskie, bo żółte. trzydzieści dwa procent, no schodzi, ale trzydzieści jeden procent. No ale jazda jest bajka, jak na symulatorze. Jeden z najbardziej charakterystycznych widoków tutaj w Portimao są to takie charakterystyczne, ukształtowane wieże ciśnień. Tam widzicie na drugim planie, trochę po lewej, to jest taka strefa ekonomiczna albo nie wiem, strefa jakaś industrua-, industru-, ind-, industru-, industrialna, indus-, industrialna.
Kurczę, pani nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Drugi pan też oszczędza elektrykiem siły. Rozumiem go. Ja też to robiłem przez ostatnią godzinę. Jeździłem, pojeździłem i znowu mam trzydzieści dwa procent. Więc jest to naprawdę
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
jest auto spa.
No można by powiedzieć, że ostatnio ten samochód wyglądał w ten sposób, jak myśmy go kupili i kilka tygodni po zakupie. Potem się zaczęły zabawy w farmera i zrobiło się troszkę inaczej. Więc podziwiam ilość pracy włożonej w doprowadzenie tego do stanu początkowego, ale też podziwiam, że zniknęły wszystkie rysy, które tutaj były na boku, szczególnie chyba na tym prawym boku była taka dosyć głęboka rysa, bo tutaj czasem niestety nie da się ominąć niektórych krzaków. No i teraz będę musiał jeszcze bardziej uważać, bo szkoda będzie drugi raz niszczyć lakier. Popatrzcie, co tutaj przed nami jedzie. E, są dwa włoskie e, kampery. Popatrzcie. Kamper, który ciągnie za sobą jeszcze takiego roadstera. I w ten sposób chłopaki mogą sobie jeździć gdzie chcą, a na miejscu jeździć czym chcą. I to jest całkiem fajne. Dobra, wracamy do tematów naszych. Rower zapakowany do bagażnika. W Space Tourerze, w Space Tourerze wyglądało to tak, że po prostu wziąłem rower i włożyłem do bagażnika. Oczywiście musiałem zdjąć przednie koło, znaczy nie musiałem nawet, ale łatwiej mi było po zdjęciu przedniego koła.
Ja już skrócę opowieści z drogi powrotnej. W dwóch słowach, auto sprowadzone do domu, rower się świetnie spisał, a teraz wywalam dane techniczne tutaj na ekran i zaczynam opowiadać. Co mi się w nim nie podoba? W transporcie jest dosyć wymagający, no bo jest wielki, dostosowany do mnie i też dosyć ciężki. Ma też zbyt inteligentny algorytm wyliczania zasięgu. No, praktyka pokazała, że opona ma dosyć słabą ochronę dętki. Jedna z dźwigni jest dosyć niefortunnie umieszczona, zbyt blisko ręki i właściwie jazda bez rękawiczek kończy się dziurą w ręce i to nawet po paru miesiącach, od kiedy się to widziałem, Widać ślad na skórze. I wreszcie ostatnia rzecz, konieczność posiadania kluczyka, aby móc obudzić baterię, bo po jakimś czasie ona się wyłącza i rower cię nie budzi i należy po prostu nacisnąć przycisk, tylko że najpierw trzeba baterię wyciągnąć, tylko że najpierw trzeba mieć kluczyk. A nie zawsze ten kluczyk mamy przy sobie. A teraz co mi się podoba. Połączenie elektrycznego wspomagania z możliwością jazdy po trudniejszym terenie to są niesamowite możliwości. Możliwość naprawdę szybkiej jazdy bez wysiłku, to też jest świetny feature. Doskonały na takie relaksujące przejażdżki i też pomimo tego, co narzekałem w filmie, pomimo podstawowej baterii nawet, realny zasięg w trybie Eco w okolicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów dla takiego ponad stukilogramowego faceta. Więc chyba nieźle. No i na koniec świetny wygląd. Każdy zapyta, skąd to cudo i za ile. Podsumowując, jestem bardzo zadowolony. Myślę, że dokładnie takiej E M T B kombinacji potrzebowałem. Dziękuję za obejrzenie filmu, pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!